Ale skąd się wzięło Oracle Corporation i kim właściwie jest ten Larry Ellison? Kim jest człowiek, który po cichu wyprzedził Tesla Elona Muska i jak zbudował firmę wartą setki miliardów dolarów? I dlaczego właśnie on, a nie Jeff Bezos czy jakikolwiek inny miliarder przegoni Elona Muska? Larry Ellison i powstanie Oracle Corporation. Historia giganta. Larry Ellison to człowiek, którego nazwisko zna każdy w świecie technologii, choć w przeciwieństwie do Muska rzadko pojawia się on w mediach. Urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w stanie Nowy Jork. A co ciekawe, wychował się w rodzinie adopcyjnej, a już jako młody chłopak wykazywał ogromne zdolności analityczne i zamiłowanie do komputerów, co sprawiło, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku razem z dwoma przyjaciółmi założył firmę pod nazwą Software Development Laboratories, później przemianowaną na firmę Oracle. Ich celem było stworzenie systemu baz danych, który będzie szybki, skalowany i niezawodny. Coś, czego świat biznesu potrzebował, ale nie miał. Ellison od początku miał wizję. Nie chodziło o drobne innowacje, lecz o dominację na rynku korporacyjnym. Oracle szybko stał się liderem w bazach danych, między innymi dla banków, korporacji,